Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam, witam. Popatrzę, kto się wita. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Cóż, kolejny poranek u nas bardzo deszczowo, a wiecie, że ja to lubię deszczowo. Kolejny poranek i kolejne myśli, którymi chcemy zwracać się ku Bogu. Chcemy wołać o Ducha Bożego, by przychodził, by czynił ten dzień y, takim właściwym, może spokojniejszym. Dzisiaj Marcina Bani urodziny, więc mu życzyłam pokoju każdego ranka, właśnie myśląc o tym, że pokój Boży jest tak ważny, by był w naszych sercach, by wszystkie rozterki, by wszystkie smutności, które przychodzą do nas, jakieś niezadowolenia z siebie, żeby one nie miały takiego dostępu do nas. Potrzebujemy do tego Ducha Bożego, musimy o Niego wołać, bo inaczej wszystkie dręczące myśli o naszej bezwartościowości, nieumiejętności, o tym, że może nie dostajemy do jakichś standardów, tak? To wszystko zaczyna nas przygnębiać, tak? A nie słychać. Czekajcie. Nie słychać, nie słychać. Albo słabo słychać. Słabo.
A teraz lepiej? No, bo mikrofon miałam tam. <laughs> To i nie słychać. Ach, bardzo was przepraszam. Ale chciałam mówić o tym, że y, jeżeli my nie wołamy o Ducha Bożego od rana, jeżeli nie chcemy Jego towarzyszenia nam i nie zapraszamy Go do naszego życia, to dzieje się, yy, dzieje się właśnie coś takiego, że mamy te wojny w głowie, że yy, ktokolwiek nam zwróci uwagę, cokolwiek przeżywamy, wszystko jest bólem, rodzi to jakąś falę po prostu nadchodzącą, nachodzącą na nas, falę oskarżeń, że jestem niewystarczający, że niewłaściwy, że może nie taki, jak powinienem być, tak? A czyż to ma znaczenie takie? Nie? Nie jest ważne yy, yy, tak naprawdę, w jakim ja miejscu jestem. Ważne jest, że jestem, że uczestniczę, że jestem na tej drodze. A ja widzę na przykład, że jak cokolwiek upomnę kogoś, powiem, powiem coś, coś trudnego, no to, no to wywołuje ogromną falę w ludziach takiego bólu. Bólu, oni chodzą, przeżywają, po prostu katują się, po prostu to jakby uruchamia całą ich przeszłość, bóle, jakieś niezadowolenia ich rodziców, yy, nieakceptacje rówieśnicze, no po prostu uruchamia całą masakryczną falę wszystkiego, <laughs> nie? A Duch Święty, kiedy jest z nami, kiedy Go wołamy od rana i, i zapraszamy Go do naszego życia, On powoduje, że pojawia się pokój w naszym życiu. Pokój, którym mamy akceptację do miejsca, w którym jesteśmy i do tego, że muszę się czegoś nauczyć, że może po raz kolejny mi coś nie wyszło, tak? Że my potrzebujemy tego światła, żeby ono zabłysło w nas obecnością Ducha Bożego najpierw do moich myśli i do tego, że ja się nie katuję, że ja się nie zabijam, ale czerpię z Ducha Świętego siłę do tego, żeby podejmować, żeby podejmować trud do tego, żeby uczyć się i zmieniać pewne rzeczy, żeby coś jeszcze bardziej, w coś jeszcze więcej włożyć pracy, mojego zaangażowania, zamiast tracić energię na użalanie się nad sobą, że ktoś powiedział, że ja coś źle robię. Nie? Nie wiem, czy zauważyliście, jakim strasznym bólem jest często to, że ktoś nam powie, że ja coś źle robię i my przeżywamy wielo, czasami wiele dni niektórzy, tak? Taką falę różnych odczuć Zamiast po prostu pomyśleć, dobrze, jak mogę to poprawić? Chcę to poprawić, chcę się rozwijać, chcę rosnąć, chcę być specjalną osobą, chcę być w czymś świetnym, tak? A nie po prostu przeżywać. Słuchajcie, ludzie, którzy bardzo silnie właśnie przeżywają jakby swoje klęski i porażki i, i bardzo dużo czasu poświęcają na to, żeby przeżywać swoje klęski i porażki, oni jakby są zatrzymywani w rozwoju. To jest jakieś takie działanie złego, jest działanie oskarżyciela, które powoduje, że ludzie nie rozwijają się, nie mają możliwości postępowania dalej, bardziej, nie mają możliwości uczenia się, bo po prostu przeżywają, tak? Bo po prostu przeżywają. A teraz jak, jak znaleźć to uczucie, jak poradzić sobie z tą falą tego wszystkiego, co napada na nas, tak? Myśli o swojej tej właśnie bezwartościowości, niewystarczalności, tego, że nie dostajemy do pewnych rzeczy. No, zwyczajnie, nie? Modlić się do Ducha Bożego. Więc ja dzisiaj nie tylko dla Marcina Bani w jego urodziny, ale też dla każdego z nas chcę modlić się o Ducha Bożego rano. Duchu Święty, przyjdź. Uczyń nas silnymi. Zbuduj w nas siłę ducha, tak powiemy w świecie chrześcijańskim, albo silną psychikę w normalnym świecie. Duchu Święty, zbuduj w nas silnego ducha dzisiaj. Daj nam, podeprzyj naszego ducha z sobą samym, po to byśmy byli w stanie podejmować większe wysiłki, większe staranie, żebyśmy chcieli rozwoju, a nie lenistwa i nic nie robienia. Proszę Cię, abyś przyszedł, Duchu Święty, abyś przyszedł, Duchu Święty, do każdej osoby i zapalał go do chcenia i do działania. Do tego, że dzisiaj od rana mówimy lenistwu, opieszałości, nie. Że mówimy tak rozwojowi i temu, że chcemy rosnąć, że chcemy nabywać tej siły ducha, chcemy być takimi ludźmi, którzy stają, robią i im idzie. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź do każdego z nas i wzmocnij. Daj, byśmy się zerwali do życia, byśmy stanęli, wiedzieli, co ma, mamy robić. Ty, który jesteś sprawcą chcenia i działania. Proszę Cię, Duchu Święty, byś to czynił. Zapraszam Was wszystkich serdecznie do tego, żeby przyjąć Ducha Bożego od rana. Moja babcia kiedyś mówiła, że czasami niektórzy tak żyją, że ani przed nim, ani za nim. Że robi, ale ani przed nim, ani za nim. A my mamy stać się małym światełkiem w świecie, na który ludzie patrzą, że mamy umiejętność, robimy, że czegokolwiek dotkniemy, to to działa.
że cokolwiek robimy, to nam wychodzi i może nie są to jakieś wielkie rzeczy, ale po prostu nam idzie. I Bóg chce, dając nam ducha, by nam szło, nie? Żebyśmy nie marnowali czasu, żebyśmy nie marnotrawili czasu, żebyśmy nie, nie, nie przesiadywali przy komórkach, przy serialach, przy niepotrzebnych y, jakichś takich zachowaniach, ale żeby każde działanie w naszym życiu było rzeczywiście, y, żebyśmy byli zmotywowani do tego, żeby mm, pracować. Pamiętajcie, że każdy, kto pracuje, wydoskonala się. Każdy, kto podejmuje, staje się y, jakieś rzeczy, staje się kompetentny bardzo w tych rzeczach, więc niech Duch Święty nam dzisiaj pomoże. Prosimy Cię, Duchu Święty, pomóż nam w tym, by nie było tych minut lenistwa, opieszałości, takiego rozmemłania. Daj nam siłę do tego, żebyśmy byli rzeczywiście sprawni i, i działający. I wiecie co, jak czasami patrzę na przykład na naszą Sonię, nie? Która po prostu ona czegokolwiek się dotknie, jej wychodzi, nie? Robi tort, to jest to najgenialniejszy tort, jaki ja jadłam w świecie. Przygotuje jakieś sałatki, są świetne, śpiewa śpie- świetnie, pójdzie stroje dla dzieci, wykraja, szyje, haftuje, <laughs> wiecie, po prostu wszystko, nie? I to jest, to jest działanie Boga w jej życiu, właśnie takie, że po prostu On daje i to jest takie ewidentne działanie Boga w takich osobach, że te osoby po prostu to robią, nie? A niektórzy chodzą tylko i mówią, ojej, ja nie umiem, ja nie wiem jak, nie wiem w którą stronę, nie? Wołaj o Ducha Świętego, wołaj o Ducha Bożego i mów chcę, i mów wyrzekam się ducha lenistwa, wyrzekam się ducha nieróbstwa, wyrzekam się ducha samoużalania takiego, nie? Po to, by twoje życie stawało się coraz piękniejsze. I tego wam życzę w urodziny Marcina Bani. Tak, wołajcie o Ducha Świętego, pamiętajcie o modlitwie, pamiętajcie o modlitwie każdego dnia, żeby On, Duch Święty wam pomagał, bo ten marazm, który nachodzi, takie myślenie o tym, że ja potrzebuję, nie wiem, nie wiadomo czego, nie jakichś przemyśleń. Amen, Sonia, amen, więcej, więcej. <laughs> Tak, że ja chcę więcej, ja chcę się rozwijać, chcę jeszcze więcej. Bóg będzie poszerzał granice, wtedy nie będzie pustki, nie będzie samotności, smutku, nie będzie tego, nie? Nie będzie w nas. To co? Dobrego dnia z Duchem Bożym, nie? Niech ta siła Bożej obecności w nas wybrzmiewa, niech świat to widzi. Ja bym powiedziała, niech nam zazdrości, niech świat mówi, ja też tak chcę. Ja też chcę mieć takie siły do tego, żeby być twórczym, działającym, pięknym. Amen. Dobrego dnia. Pa, pa.